Znasz ten typ ludzi, co? W pracy zawsze pierwsi, projekty dowiezione przed czasem, a jak ktoś ma problem, to oni już biegną z rozwiązaniem, zanim w ogóle zdążysz otworzyć usta. Wszyscy mówią, Boże, jaki on jest dojrzały, jaka ona odpowiedzialna. Brzmi jak pracownik miesiąca albo partner idealny, prawda? A co jeśli ci powiem, że to wcale nie jest charakter? Co jeśli ta żelazna odpowiedzialność to nie cnota, tylko blizna? Blizna po tym, że ktoś musiał zostać dyrektorem zarządzającym kryzysem we własnym domu, mając zaledwie siedem lat. Zostań do końca, bo dzisiaj rozmontujemy ten mechanizm. I jest duża szansa, że po tym filmie zrozumiesz, dlaczego jesteś ciągle zmęczony, mimo że spałeś osiem godzin.
Zacznijmy od początku. Nie od momentu, kiedy wziąłeś kredyt na mieszkanie, ale od chwili, gdy byłeś mały. W normalnym układzie, takim fabrycznym, rodzic jest od ogarniania emocji, a dziecko od, no cóż, od bycia dzieckiem, od brudzenia się, marudzenia i nieznania się na życiu. Ale w niektórych domach ten układ działał jak silnik benzynowy zalany ropą. Coś nie grało. Może alkohol, może depresja rodzica, a może po prostu emocjonalna niedojrzałość. Rodzic był fizycznie, ale psychicznie pustostan. I wtedy w twojej małej głowie zapaliła się czerwona lampka awaryjna. Instynkt przetrwania podpowiedział ci coś przerażającego. Jeśli ja tego nie posklejam, to wszystko runie. Psycholodzy nazywają to parentyfikacją. To tak jakbyś zatrudnił stażystę pierwszego dnia w firmie na stanowisko prezesa zarządu, nie dał mu pensji, ale kazał odpowiadać głową za bankructwo spółki. Stajesz się opiekunem, mediatorem, powiernikiem sekretów matki albo ojca. Uczysz się czytać atmosferę w domu lepiej niż saper czyta miny. Słyszysz krok na schodach i już wiesz, dzisiaj będzie awantura, albo dzisiaj mama jest smutna, muszę ją pocieszyć. I tu wjeżdża problem, bo świat cię za to nagradza. Słyszysz, ależ ty jesteś dorosły jak na swój wiek, stara dusza, a ty rośniesz w przekonaniu, że miłość to transakcja, że jesteś tyle wart, ile problemów innych ludzi uda ci się rozwiązać.
A teraz przeskakujemy do twojej dorosłości. Masz trzydzieści, czterdzieści lat. I co? I dalej jedziesz na tym samym oprogramowaniu, chociaż sprzęt już dawno nie wyrabia. To, co kiedyś ratowało ci życie, teraz powoli cię wykańcza. Po pierwsze, hiperniezależność. Prośba o pomoc? Dla ciebie to brzmi jak przyznanie się do porażki. Wolisz paść na twarz, niż powiedzieć nie daję rady. Jesteś jak ten gość, który wnosi szafę na czwarte piętro sam, bo szkoda dzwonić po szwagra, a potem dziwi się, że dysk mu wypadł.
Po drugie, syndrom kameleona. Wchodzisz do pokoju i automatycznie skanujesz nastroje innych. Szef skrzywił się przy kawie? Już myślisz, co zrobiłeś źle. Partner wzdycha? Już jesteś w trybie naprawiania. Twoje własne potrzeby? Są gdzieś na dnie listy priorytetów, zaraz pod odkamienianiem czajnika. A najgorsze? Nie umiesz odpoczywać. Kiedy siadasz na kanapie i nic nie robisz, czujesz ten dziwny niepokój, poczucie winy. Bo przecież tylu rzeczy jeszcze nie zrobiłem. Spokój jest dla ciebie podejrzany, jak cisza w horrorze. Wiesz, że zaraz coś wyskoczy z szafy. Zatrzymajmy się tu na sekundę. To ważne. Czy ty też masz w głowie ten głos, który opieprza cię za każdym razem, gdy próbujesz po prostu poleżeć? Jeśli brzmi to znajomo, napisz krótko w komentarzu: mam to. Zobaczmy, ilu nas tu jest w tym klubie zmęczonych, ale ciągle pracujących.
Więc co z tym robimy? Bo diagnoza to jedno, ale my tu szukamy rozwiązań. Przede wszystkim musisz zrozumieć, że to, co nazywasz swoją osobowością, to często tylko zbroja. Zbroja, która zardzewiała i jest już za ciasna. Wielu ludzi myśli, że uzdrowienie to stanie się lepszą wersją siebie. Bzdura. Tu nie chodzi o tuningowanie samochodu. Tu chodzi o to, żeby w końcu wysiąść z tego rozpędzonego bolidu i sprawdzić, czy kierowca w ogóle jeszcze żyje. Musisz zacząć od czegoś, co brzmi banalnie, ale jest cholernie trudne. Od żałoby. Musisz opłakać to dziecko, którym nie pozwolono ci być. Musisz przyznać przed sobą, to było niesprawiedliwe. To było za dużo. Przestań sobie wmawiać, inni mieli gorzej, w sumie wyrosłem na ludzi. Tak, wyrosłeś. Ale jakim kosztem? Jesteś jak dom postawiony na terenach zalewowych. Fasada piękna, ale w piwnicy ciągle stoi woda. Leczenie polega na tym, żeby stać się dla siebie tym rodzicem, którego nigdy nie miałeś. Kiedy masz gorszy dzień, zamiast cisnąć sobie weź się w garść, nie bądź miękki, mówisz do siebie okej, masz prawo być zmęczony, odpocznij. To proces. Będziesz się potykać. Będziesz chciał wrócić do starych schematów, do bycia Zosią Samosią, bo to jest bezpieczne i znane. Ale pamiętaj, prawdziwa dojrzałość to nie zaciśnięte zęby i siła tytana. Prawdziwa dojrzałość to odwaga, by czasem być słabym, by poprosić o pomoc, by zdjąć tę cholerną zbroję, bo strasznie brzęczy przy każdym ruchu i tylko odstrasza ludzi, którzy chcą cię przytulić. Nie musisz naprawiać całego świata. Świat sobie poradzi. Ty zajmij się sobą. Jeśli chcesz, żeby algorytm podsuwał ci więcej takich życiowych rozkmin zamiast kotów grających na pianinie, zostaw suba i łapkę w górę. Kliknięcie w dzwoneczek podobno obniża poziom kortyzolu o jeden procent. Nie mam na to badań, ale brzmi nieźle. Do zobaczenia.